Szanowni Państwo, jesteśmy na Cmentarzu Łostowickim w Gdańsku i jestem przed tablicą, na której czytamy: Znani, niezapomniani. Naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Józef Piłsudski. Znani, Niezapomniani jest aplikacją opowiadającą o ludziach spoczywających na tym cmentarzu, którzy zostawili trwały ślad w historii Gdańska, Pomorza, Polski. Na smartfonie lub komputerze wpisz www.niezapomniani.org. Poznasz biografię i zobaczysz zdjęcie każdego z niezapomnianych. Zostaniesz poprowadzony do miejsca ich pochówku, do miejsc ich pochówku. Skorzystasz z przygotowanych ścieżek tematycznych. Stworzysz własną ścieżkę spaceru po cmentarzu. Projekt ma charakter otwarty. Czekamy na propozycje osób, które powinny znaleźć się w gronie niezapomnianych. Pod adresem kontakt@niezapomniani.org.